Storybox przedstawia Agnieszka Olejnik, Szczypta nadziei. Czyta Jolanta Jackowska. Rozdział pierwszy. Nocny przymrozek zważył liście rododendronów w ogrodzie, także pozwijały się na brzegach i przybrały przykry zgniło-zielony odcień. Pan Antoni uspokoił jednak Adę, że nic im nie będzie. Dopóki pada śnieg, możemy być spokojni, orzekł. Gdyby był suchy mróz, a zwłaszcza z wiatrem ze wschodu, to co innego. Wtedy rośliny zimozielone tracą wilgoć i rzeczywiście mogą nie przeżyć zimy. W takim razie, czy nie powinniśmy ich podlewać? Nie ma potrzeby. Za dnia jest trochę cieplej. Śnieg się roztapia i ziemia nasiąka. Monika Suchecka przysłuchiwała się tej rozmowie, oddzielając od kości mięso kurczaka i nakładając synkowi na talerz co delikatniejsze kąski. Wyglądała znacznie lepiej niż w dniu powrotu z Gdyni. Miała delikatny makijaż i zupełnie odmienioną fryzurę. 2 dni po przyjeździe wybrała się do fryzjera. Wróciła odmłodzona, z włosami podciętymi do ramion i przyciemnionymi, tak że wyglądały prawie jak naturalne. Mąż nie zwrócił na jej wygląd szczególnej uwagi, ale przecież nie zależało jej na jego reakcji. Tak naprawdę szło jedynie o nią samą. O to, aby znów stanęła na nogi. Zapomniała o romansie, który właśnie zakończyła po raz drugi. Tym razem na zawsze, bardzo chciała w to wierzyć. I zaczęła żyć. Choć wszystko to brzmiało egoistycznie, w gruncie rzeczy Monice nie chodziło jednak o własne szczęście. Ono już przepadło, myślała. Przepadła wielka, dozgonna miłość. Okazała się zresztą niewiele trwalsza od tamtej pierwszej, która doprowadziła ją przed ołtarz. Ukochany Hubert, przez 3 lata zakochany do szaleństwa, czuły, pełen pasji, stał się obojętny i daleki. Monika ze zdumieniem odkryła, że jej własne uczucie także zaczęło się dziwnie kurczyć. Czyżby tym, co pchało ją dotąd w ramiona kochanka, było przekonanie o jego oddaniu? Przeświadczenie, że nigdy dotąd nie była tak żarliwie wielbiona, że doświadcza czegoś wyjątkowego, o czym inne kobiety mogą jedynie pomarzyć? O czym czyta się w wielkiej literaturze? Niestety, jesienią, kiedy po 3 latach ukrywania romansu zdecydowała się rzucić męża i pojechać do Huberta, w jego objęciach nie poczuła się wcale wyjątkowo. Przeciwnie. W ich relacji pojawił się chłód, który skutecznie ostudził uniesienia Moniki. Niełatwo było się do tego przyznać, ale przecież samej siebie nie mogła oszukiwać. Przegrała z kretesem. Dokonała niewłaściwego wyboru.
W zasadzie dokonywała złych wyborów od 3 lat, a każda jej błędna decyzja miała katastrofalne skutki. Teraz zależało jej jedynie na synku. Odkąd wróciła do Miłosnej, wierzyła, że ma jeszcze szansę na odkupienie, nawet jeśli zniszczyła swoje małżeństwo, jeśli brzydziła się sobą i zasłużyła na pogardę otoczenia. Tamtego wieczoru, kiedy stanęła w przestronnym holu i przytuliła ściskającego ją z całej siły Radka, poczuła, że świat nadal istnieje, chociaż przez chwilę zdawał się walić. Uwierzyła w swoją drugą szansę, a upatrywała jej właśnie w tym, że jest ktoś, komu nadal na niej zależy, mimo wszystko. Wspaniały rosół, odezwała się teraz, ponieważ pan Antoni i Ada milczeli od kilku minut zajęci jedzeniem. Dawno nie jadłam... Urwała. Wszystko, co mówiła, wydawało jej się niezręczne. Nawet zwyczajna uwaga na temat tego, że dawno nie jadła czegoś tak pysznego, miała drugie dno. Dawno nie jadłam, bo stąd odeszłam, porzuciłam męża i syna, wybrałam puste mieszkanie w Gdyni i ramiona kochanka. Umilkła tak nagle, że cisza wprawiła wszystkich w zakłopotanie. Warzywa od pani Jadzi, mruknął Igor, omijając wzrokiem twarz żony. To one nadają wywarowi taki aromat. Nie wiem, na czym to polega. W Gdyni nigdy nie udawało mi się ugotować tak smacznej zupy. Gdy Monika mu się przyglądała, zauważyła, że omija spojrzeniem nie tylko ją, ale także pozostałych domowników. O co może chodzić? Czyżby podczas jej nieobecności zaszły tu jakieś zmiany, pokłócili się? Może poszło o sprawy spadkowe? Sam pan sobie odpowiedział, odezwał się Antoni. Warzywa z ogrodu mają inny smak, bo ktoś o nie dba. Sypie im kompost zamiast chemicznych granulek. Dotyka ich ludzka ręka zamiast maszyny. A to ma jakieś znaczenie? Monika się uśmiechnęła. To znaczy, nawóz oczywiście, rozumiem. Bardzo możliwe, że cała ta chemia zmienia smak warzyw, ale dotyk ręki? To samo mówiła pani Hanka. Weszła jej w słowo Ada, która także nie patrzyła nikomu w oczy, tylko wlepiała wzrok w talerz. O ludzkich dłoniach. Twierdzi, że to jakiś rodzaj dobrej energii, którą cukiernik przekazuje swoim wyrobom. Może podobnie jest z płodami rolnymi. Monika prychnęła. Po prostu nie potrafiła się powstrzymać. Wszyscy poza małym Radkiem, który skupił się na wyławianiu z rosołu marchewki, spojrzeli na nią jakoś nieprzyjaźnie. Nie wierzę w gusła, powiedziała tonem osoby niesłusznie atakowanej. Gdyby istniała dobra energia, naukowcy już by zaczęli ją wykorzystywać. Psychologia to także nauka, a przecież od dawna uznaje się, że na przykład pozytywne myślenie ma działanie terapeutyczne. Mówi się też, że wiara stwarza rzeczywistość, że góry przenosi, czyni cuda i tak dalej.
Dawid wypowiedział te słowa z taką młodzieńczą pewnością siebie, że szczerze rozbawił Monikę. Przeprowadzono jakieś badania na ten temat? Zapytała, starając się, aby nie zabrzmiało to zbyt kpiąco. Podliczono wyniki? Jak się przedstawia skuteczność pozytywnego myślenia w procentach? Jakieś konkrety? Pytam, bo sama chętnie bym je zastosowała. Nikt jej nie odpowiedział. Wszyscy na powrót zajęli się jedzeniem. Jedynie Radek podniósł głowę z nad talerza i poważnie patrzył na mamę. Monika pomyślała, że nie licząc synka, nie ma nikogo na całym wielkim świecie.